W sobotę 18 sierpnia na terenie Amfiteatru Żywieckiego odbyły się główne uroczystości drugich Dni Powiatu Żywieckiego. Celem wydarzenia jest integracja wszystkich gmin należących do powiatu, promocja ich walorów wśród mieszkańców oraz turystów odwiedzających Żywiecczyznę.
Pokazać tą naszą bogatą tradycję ludową, ale także, żeby zintegrować gminy żywieckie. Wcześniej odbywały się na terenie powiatu żywieckiego turnieje gmin, które miały właśnie to na celu. Odbywał się przegląd potraw regionalnych, ale postanowiliśmy te imprezy połączyć i stworzyć Dni Powiatu Żywieckiego i po raz pierwszy, szczególnie przegląd potraw regionalnych w zeszłym roku uczyniliśmy imprezą otwartą. Okazało się, że jest to strzał w dziesiątkę. W tym roku przyjechały wszystkie koła gospodyń wiejskich z powiatu żywieckiego, które zaprezentują ponad 150 potraw w przeglądzie potraw regionalnych. Przyjechali twórcy ludowi, przyjechały zespoły folklorystyczne, kapele, orkiestry.
Przede wszystkim zabawa. Za chwileczkę będzie próbowacka. Każdy, kto będzie chciał spróbować potraw regionalnych z terenu naszych 15 gmin, 14 gmin plus miasto Żywiec. Każda gmina ma szansę pokazać swój dorobek w dziedzinie artystycznej, kulturowej, no i przede wszystkim to, co już zapowiedzieliśmy, gastronomicznej też.
Wszystko dobre, wszystko po naszemu. Swojski chlebuś z smalcem, swojski serek z chlebkiem, kiełbaska swojska, pieczeń polędwicka, boczuś.
Kultywujemy stare tradycje kulinarne naszego powiatu. Zresztą patrząc, oglądając różne publikatory, media, telewizję, widzimy, jak wszystkie kraje, regiony starają się zapamiętywać to, co kiedyś u nich gotowano. I myślę, że koła gospodyń wiejskich doskonale się z tego wywiązują, przypominając przede wszystkim ludziom młodym, co u nas kiedyś spożywano. Ja się najbardziej cieszę z tego, że tak dużo kół gospodyń wiejskich jest w to zaangażowanych, a w ogóle się cieszę, że tak licznie powstają koła gospodyń wiejskich i tutaj chwała tym paniom, ale chwała również władzom samorządowym gmin, że wspierają tą działalność, wspierają zarówno ochotnicze straże pożarne, to jest w tym wydaniu raczej męskim, jak i koła gospodyń wiejskich, gdzie dominują panie.
Oprócz wspaniałych regionalnych potraw organizatorzy przygotowali wiele dodatkowych i bardzo ciekawych atrakcji. Dużym zainteresowaniem cieszył się lot balonem, strzelnica paintballowa oraz pokazy umiejętności i sprzętu służb mundurowych.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby usiąść do samochodu z wideorejestratorem. Dzisiaj prezentujemy tutaj naszą żywiecką Alfa Romeo, ale również edukujemy. Są tutaj uczniowie klasy policyjnej z grupy ratowniczej Mechanik. Można zobaczyć, można nauczyć się, jak udzielać pierwszej pomocy. Ćwiczą, młodzi ludzie przychodzą, jest bardzo duże zainteresowanie zarówno dzieci, jak i osoby starsze. Natomiast zapraszam na pokaz działań Straży Pożarnej, obsługę wypadku drogowego. Myślę, że będzie to widowiskowe, a jest to też pokaz umiejętności tych młodych ludzi, uczniów klasy policyjnej.
Na scenie, oprócz zespołów regionalnych reprezentujących poszczególne gminy, można było podziwiać pokaz sukien ślubnych, doświadczenia z ciekłym azotem przeprowadzone przez naukotechnikę z gminy Świnna oraz pokazy umiejętności uczniów szkoły wojskowej. Na zakończenie na scenie pojawiła się zaproszona grupa folklorystyczna z Turcji oraz gwiazda wieczoru zespół The Post.